Robimy tutorial, jak zrobić małą muchę okoniową. Może płotka na to weźmie większa. Dobra, bierzemy pompon, rozrywamy go na takie coś. Bierzemy w moim przypadku plecionkę bardzo cienką, taką o. Dobra, łapiemy tu haczyk, dajemy to i obwijamy. Obcinamy. Myk. Obwijamy. Dobra. Jest lekko obwinięte. Teraz robimy tak. Bierzemy tą końcówkę i wiążemy supełek. Myk. Cyk. Zawiązujemy. Teraz obwiązujemy. Żeby się ładnie trzymało. Rozszarpujemy. Myk. Złapane. Teraz kolejny supeł. Myk. Ściskamy. Jeszcze raz ściskamy, żeby się na pewno nie rozpadła. I zrobione. Puszczamy. I mamy te, obcinamy na koniec. Już mam mało materiału, ale z tej resztki materiału udało mi się taką muszkę zrobić. Tu mam lepszą. O, takie o. Jak pojadę dzisiaj może do sklepu, to kupię więcej i może zrobię lepszą, większą. No. Tu szczupakowa mucha. Na większe pstrągi może i pstrągowa. To był tutorial, jak zrobić muchę z czegoś, co masz w domu.